Kiedy toksyczna osoba ciebie chce? Toksyczni ludzie ciebie chcą, potrzebują ciebie, gdy czują się samotni lub potrzebują uwagi. Albo odsuwasz się i wydajesz się być niezainteresowany relacją z toksykiem, co czyni cię w jego oczach bardziej atrakcyjnym i wartościowym. A być może sprawiasz, że czują się dobrze ze sobą w twoim towarzystwie. Albo źle się czują i myślą, że sprawisz, że nagle poczują się lepiej. Mają jakąś konkretną potrzebę w danym momencie, na przykład brakuje im romantyczności, sensualności, czy po prostu poszukują randki. Równolegle ktoś przeszkadza toksykowi lub go odrzuca, co czyni cię atrakcyjnym w jego oczach. Więc pasujesz do potrzeb szumowiny w tym momencie z różnych powodów. Ważne jest, aby pamiętać, że kiedy toksyk ciebie chce, nierzadko chodzi o jego emocjonalne potrzeby, oczekiwania, nastroje i pragnienia w tym momencie. To nie ma wiele wspólnego z tym, kim jesteś, obiektywnie rzecz ujmując. Ważne jest, żeby zrozumieć, że kiedy cię nie chcą, to również nie chodzi o ciebie. Chodzi o ich zmieniające się nastroje w tym momencie, a nie realistyczne odzwierciedlenie tego, kim naprawdę jesteś.